Siema widzowie, dzisiaj będzie odcinek z cheatowania na J J S M P. Będzie troszkę dłuższy, ponieważ chciałbym sobie zrobić przerwę. Nie wiem, czy będą daily odcinki, zobaczymy. Widzowie, dajcie lajka, dajcie suba. sto pięćdziesiąt lajków, kolejny odcinek z cheatowania na J J S M P. I co? Miłego oglądania. Siema!
Jakiś X-Skills to mi się tepa. Tepnąłem jakiś X-Skillsa, jak coś.
No ja podkopuję, ty bijesz. Dobrze, dzwonek, let's go!
Ale dużo on rozwalił.
On rozwalił wszystkie tutaj, co są. On wycyka się. Jak on tak rozwalił wszystkie naraz?
Nie wiem właśnie.
Dwa nie ma. D-, właśnie nie ma. Chłopie!
O.
Masz to.
O kurde, dwójkę się tepło. No nieźle.
No nieźle, niezłe sety.
No. No tylko jeden tak.
Pan on jumpie!
Co?
No i jumpie! Gościu chciał wyjść.
No.
Ja tu wywalam niepotrzebne, takie śmieciowe, więc... Dobra. Już. Jak on wyszedł?
A, dziura tu jest rozkopana. I armor standów nie ma. Tutaj już.
Serio?
No, trzeba postawić.
Cheaty ma.
Też mieć laga?
No.
Kurde.
Te pawie. Uważaj, przygotuj tam.
O.
Sety. Jest. cztery trzy. Yy, no patrz. Ja się zajmuję tym totemem, ja się zajmuję tym totemem.
Sorry. Kurde, ja y, wiaderkę nie mam, to muszę pewnie użyć.
Po co, chłopie?
A tam woda jest?
Ta na samym dole jest. Tam równo musisz tak skoczyć.
Bo mi się słabo renderuje ten świat.
Spadł do dziury, chłopie.
Na gdzie ten drugi? Ja ci tu zamuruję z tym chłopem.
Dobra, muruj mnie z nim. Dobra, jest obsa. Postawiłem. On tu próbuje od boku wyjść.
O, kolega. Nie no, chłop chyba odwalony.
On je ciągle refy.
Co jest? Dobra, rozwaliłem.
Ajajaj, ale chłop ma farta, że tu jakiś cave był. By nie zorał mi. Zabiłeś?
No.
Nice, jaki miał ity?
Trzy, trzy.
Ten ma lepsze.
Widzisz, gdzie cyknął? Mamy dużo pereł, więc no spokojnie, ja za nim będę cykał. Gdzie cyknął?
O, rzucie, rzucie.
Dobra, widzę.
Tam przód. No.
A cyknął gdzieś kolejną, czy nie?
E, Jeszcze jedną ma tylko.
A, czyli nie cyknął.
Chyba. No.
Zamuruj mu to! Zamuruj mu wodę! U góry, górę, górę, górę mu zamuruj i biegnij tak, bij go z góry, przez ścianę.
Nie mogę.
Bij go! Co ty robisz? Dobrze.
To jest tu Kilauru. Nie mogę go walnąć.
Ja go walę.
Dobra. Jakiś kaczorek się do mnie tepa.
Nie wiem, jak chcesz, to go tepnij.
Dobra, to tak. A, bez seta. Uuu, już koniec po chłopie.
Buty mu padły w ostatnim momencie, chłopie. A mnie. Uważaj. Dobra, A C.
On ma ten trap co my, jakby co. I jeszcze zrzuca ten. Musisz air jumpa włączyć i skakać w górę. Tak ciągle, po trochę.
Zdałem.
O ty ś... Zabiłeś dzwonka.
No.
Kordy bazy, cała baza mam. Ym, siedemset siedemdziesiąt, tysiąc czterysta siedemdziesiąt, zapisuj.
No.
Chłopie, trzech diaksowych tu jest. Ja pierd... oni... A, mają jak co kilofy dziesiątki. No, jestem net.
Minus czterysta.
No, nie. siedemset siedemdziesiąt na tysiąc czterysta sześćdziesiąt. Bez minusów, wszystko plus.
czterysta siedemdziesiąt?
tysiąc czterysta siedemdziesiąt. Pierwsze siedemset, a ostatnie tysiąc czterysta siedemdziesiąt.
No, plus plus.
No.
Dobra, zapisałem. Dobra, to ja...
Tego postaram się... Ten tak nie ogarnia, chłop spamił w myszkę. Tylko nie mogę go zabić. Ty, ale i ich koledzy ogarniają, jego koledzy znaczy.
Dobra, ja bez seta.
On na dragonie! On na bloki próbuje grać.
Dobra. To ja tylko muszę prosto iść do ich bazy dotrzeć. Nie no, prawie. A ile ich jest?
Trzech.
A.
Jak on niby ma nagle fula?
Kurde.
Co on? Próbuję gdzieś im tak jakby ledwo tak zorać. Ale goni mnie aż trzech mnie goni.
Pod ziemią.
No jest pod ziemią, jest pod ziemią.
No.
Buty mi zaraz spadną.
No.
Chciałbym im tutaj rozwalić jak najwięcej, ale no. Tak średnio mogę to zrobić i ja mam takich możliwości na razie, jak mnie biją w tylu osób.
Kurde, znów jakiegoś diamentowego. Tylko że C F słabego seta ma. Tylko że ja bez seta najgorszy to jestem.
Jak ja im ucieknę. Trzech typa tak się na mnie napaliło. Nie.
Oni chyba mieli, wiesz, tego kolca na dole, że zginąłem na hita. O, widzę cię. A tylko wiesz, do seta.
On ma jakiś kilo w dziesiątkę jakiś dowalony.
Uuu, no ciężko. Ty im wszystko rozwaliłeś?
Nie.
A, dobra. Więc co?
On ma kilo w jakiś kurde dorąbany. Dobra. Patrz, gdzie jestem, w jakimś kurde tunelu dorąbanym.
Dobra, już się nie widzę.
To dobrze, bo ja im zorałem.
Dobra.
A nie, nie zorałem im jednak, stary.
A oni ma...
Tak bardzo chciałbym.
O dobra, oni mają trapę. Wiesz, lepszego trochę od naszego.
Ej, oni nie mają cheatów. Widzisz?
Nie, ja teraz nie patrzę. Ja idę chyba y, do jej bazy.
Dobra, ja ich odciągnąłem, oni mnie szukają jakby co.
Ja set home ustawiłem tu.
Oni szukają mnie w koło. Rozkopują wszędzie.
Kurde, na dole jest jeden. Dwójka już jest.
Został tylko jeden, bym mógł, yy, wiem, je, jeden jest? Biegnie tam, ale z buta biegnie.
No.
Ale dwójka tu jest w bazie jak coś. To nie.
Mi wszystko padało, więc ja nie chciałem się bić z nimi.
Ale tak.
A ja- mówiłem Air Jumpa. To, to on, to on, to on.
A te, ja was zaakceptuję.
Mnie akceptuj.
Dobra, daj, y, czekaj, nie akceptuj ich, bo za, za duże zamieszanie będzie. Oni tam mają bazę jakby co, ale dobra, daj mi, daj mi ten.
Masz. Nie wiem, czy mendingu nie ma niektóre części, ale pali.
Ej, Szwed tepnij, Szwed tepnij, Szwed tepnij.
A ty tylko nie ma. A co ten brać na walkę?
Czekaj, muszę cię dodać do znajomych.
Czekaj chwilę.
To ten brać na walkę, czy nie?
O.
Yy, masz dzwonek. Masz.
Ej, babcia tepnij, babcia tepnij, o.
Co jeszcze potrzebujesz dzwonek?
Dobra.
E, buty macie?
No mam, dałem ci.
E,
Ej,
Wbijamy się,
Ej, dzika proszę,
ale co się
panowie.
tepaj!
stało, chłopaki?
wbijamy się, wbijamy, wbijamy, wbijamy.
Halo.
No i zginąłem.
Gabryś! Pierdolę.
Dobra, wbijamy się wszyscy, wszyscy wbijajcie się ze mną.
No, a miałem na pięciu typów.
Dobra, wchodzę.
No
O
No jak na pięć,
powiedzcie, co się
kurwa.
jak tu jest trzech?
Odsuń się, nie ruszaj się, stary.
stało w sumie.
No, ja się biję.
Ja już tam... Ej, rozkopał to chyba.
Zakryjcie tutaj górę.
Dobra.
Uuu, ile typa.
Ej, marchewkę. Dobra, to jest walka roku.
Gabryś...
Zakryjcie tę górę.
Zaakceptuj mnie, Szwed.
Ej, bo ten ora.
Szwed, zaakceptuj mnie.
Ora jeden, ja go gonię, ja go gonię.
Czekaj, ja teraz nie mogę, bo ja już tutaj jestem, ja się już klepię.
No gonię.
Ej, ja go gonię, ja go gonię, ja go gonię,
A ile tam typów jest?
Na fo
One
Ile tam typów jest?
fokus trzeba. On ma trójząb z tego co wiem.
Ja idę z nim One
Ile tam typów jest?
Damy radę. Może i jest prze...
Ja, ja go będę sikierem.
Oni są chujowi, oni są chujowi.
Dobra?
Oni już
Może i mają
No.
orają.
przewagę, ale są słabsi.
T F M. E, no, ten ora.
To weź mnie zaakceptuj szybko.
Gości ten...
W boksie.
Go, gości już ora, gości już ora. Oni są chujowi.
No.
Ej, dzika mruwa, idę ci pomóc może.
To weź mnie zaakceptuj, zaakceptuj mnie, zaakceptuj mnie najpierw.
Ej, ora, ora na górę, ora na górę. Ma ktoś homa na górze? Dobra. A ja mu będę tarczę zbijał.
Idę pomóc. Kurwa. Jeden się wyhealował.
Zostałem, zaakceptuj mnie najpierw.
Będą się chyba.
No czemu on mnie fokusuje? Mi coś pada? Nie. Dobra, dedają ci. Ej, bo ten deda.
E, ma, nie ma ktoś antylogauta i by mnie tepnął?
A nie deda, ma najmniej. On ma znacznie mniej miał. Perłę rzuca. Są takie cringe.
Ja źle perłę sypnął.
Dobra. Ej, czemu? A, ten fokusuje mnie.
Kurwa, aha, super.
Ej, co zadał? Wyrzuciło go.
Kogo?
Wyrzuciło mnie, pierdolę.
Ej, dobra, i lecimy tego. Tego lecimy.
Dobra, to weźcie się go zabijcie za mnie, bo ja nie jebło, wy, wykikowało mnie. Kurwa, fajna gra, dobra.
No. Ej, dobra, bijemy.
To zaakceptujmy ktoś.
W jednej kratce.
Zrobiłby ktoś jakiegoś lepszego konfiga, bo szczerze, jakby okej, jest ten konfig, tylko że...
Ja mam git konflikt
Babcia,
Co ty używasz, chłopie?
właśnie.
ile masz, ile macie antylogauta, panowie?
Ej, tepa się do mnie jeden. Ma ktoś, nie ma ktoś antylogautu, żeby tepnąć jednego?
To jestem ja, jestem ja. Jestem ja.
E, dobra, ja lecę na jednego ciągle.
Eee, tepnąłbyś mnie ten, tylko że ja nie mam dobrych rzeczy. Ja mogę wam pomóc, ale ja nie mam dobrych rzeczy.
E, pomoże ktoś, mam dwóch. Dwójka mnie biją.
Tego X Demonix możecie walić. Ja, wa- ja zajmuję się tym.
Dobra, ja tego Demonex
Ja mogę się do kogoś z was...
No, walcie tego Demonixa.
fokusuję.
Wkopuję się, wkopuję.
Ale do kogo mogę, mogę się do kogoś klepnąć, czy nie?
A ja górę lecą.
To leć za nim, ja się biję z tym.
Dobra, lecę, lecę.
Weźcie mnie na jakieś zaakceptujcie, bo im więcej, tym lepiej.
Ja jestem z jednym na samej wyżej. On ma pięćdziesiąt grafik.
Ten też leci w górę.
E, bije się ktoś ze
O, ja do, ko- ja do kogo mogę się tepnąć?
Zaakceptujcie mnie.
Mam dwóch. Jak może ktoś tepnąć jednego z nas?
Ej, dobra, to ja mogę tepnąć
Ja!
Gabryś, tepnij mnie.
kogoś.
Tepam!
Ja mogę tepnąć.
E, no tepnijcie mnie.
Tepnij do Simona.
Tepnij z P V C U. Z P V C U do Simpsonka się tepaj.
Simy zero na trzy K. Simy zero na trzy K.
Ja...
Trzy.
E, to ja się...
Właśnie.
Szybko. Simy zero na trzy K.
To ja się do tego drugiego kupię.
Ja się tepnę do ciebie.
Ja- To ja się do tego drugiego tepnę.
Simonek, zaakceptuj, Simonek, zaakceptuj.
S P C V E U. E, ty mnie zaakceptuj, dobra, potem.
E, po pomoże ktoś, bo
Okej, to dawaj, tepaj się szybko.
Ja się do ciebie tepam.
mam taki się...
Okej, zaakceptowałem.
E, dobra, on jest idiotą. E, Simpsonek, chodź ze mną, bo... A
Ja chłopie biję go.
Cześć.
dobra, to się tamtym zajmujesz.
Ja, ja biję jednego.
I bania pada powoli.
Simonek, ja mam daury.
Wyjdźcie pomóc, ja one v one chcę z nim.
Czyli weź tam coś.
E, chodź ktoś mi pomóż, bo wy tam widzę, że fokusujecie jednego.
Weź to wykop, czekaj.
Czekaj, idę, idę, idę.
Lak.
Czekaj, ja laga mam, laga dostałem.
Lak, cały lak.
Każdy balaga.
Koksa zjadł, nocza zjadł, nocza zjadł.
O, koksa zjadł, koksa zjadł, o kurde.
Wkleił się do was.
O cholera, panowie. Oj, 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 oj. Dobra, to ja idę na innych. Cześć, Simonek, dodam ci do aury.
No chodź ze mną, pomożesz.
No nie bij mnie, Simonek.
Ja walę tego z
Nie obrażę się.
Jeden ma dwadzieścia sześć H P, panowie! Weź...
Dobra. On nocza będzie jadł. Wyrzuci ją.
Czemu? Czemu to mnie kurwa kika?
Czekaj.
Ja pierdolę.
A co ty używasz, kilaury?
No ja...
Ej, mam jakiś trójząb.
No dobry.
Ej, mam trójząb.
Ja pierdzielę,
Ej, bo
Mam trójząb.
ja na hitboxach walę.
to jakiś dzika mruwa jest. To jakiś
Po co ja
Ej, mam trójząb.
dzika mruwa jest.
musicie sobie hitboxy ustawić? Kolejny
Ej,
A dzika,
chłopie.
trójząb mam.
dzika mruwa jest z nami. Dzika mruwa jest z nami.
Ej, bo tu jest tyle typa, tu jest tyle typa, jakiś gawron jeszcze tam jest. Idzie. Mam dwa po jeden do
No, Gabrysia trzeba zabić.
E, Simonek, jak, jak się robi tą aurę, żeby starczą można było bić?
E, dobra, ja się tutaj...
E, Po prostu klikasz R i klikasz tarczę, i trzymasz tarczę.
Ignore shield. Dobra, e, skopuję, skopuję, skopuję. Dobra.
Ja lecę za nim, ja lecę za tym typem.
Dobra, leć, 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 leć.
Dobra, hitałem go.
Dobra, free. Ty... Ten, ten jest w kewie z nami. Ma przerąbane. Jeszcze dzika mruwa mu droga odeszła.
A, dzika mruwa jest z nami, dobra, czekaj, go do aury dodam.
No, właśnie mówiłem.
Czekaj, weź dzika mruwa za tego z usem chwilę.
Idę. Z...
Dobra, dodałem.
Dobra, nie, nie ucieka tędy.
Jemu klata ba- pada.
Nie bij mnie. Jak coś, to dodajcie mi da.
No.
No, mruwa, nie bij mnie. Mruwa mnie bije cały czas.
Tak, mama?
Dobra, dobra.
Dobrze, chwila.
Jezu, jakie lagi mam.
Ucieka. Ucieka, ucieka jeden. Nie. Ej, dobra, gonię. Z kilofem od razu. Dobra, idiota.
O, cześć, dzika mruwa się wysypał.
Ja wyrzuciłem.
Chodźcie szybko tam, panowie, oni itemy z niego zbierają.
Macie do dupy konfigi i was wyrzuca.
Gabryś, chodź szybko.
E, chce ktoś pomóc? Bez jeden na jeden z typem.
Dobra, mam itemy lubię.
Mam jeden.
E, gdzie on? Pe perłę rzucił. Perłę rzucił. Nie mówcie, że wszyscy sorają.
Mruwa, jak coś mam twoje itemy.
Dobra.
Nie mówcie, że wszyscy sorali. Ja, ja się staram dogonić jednego, który ma szesnaście sekund logoutów, ale Perły ciągle syka.
Ale Zbyszek tu jakiś jest. Czy ja lecę Simonkowi pomóc?
Ja go biję, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, pomóż tamtemu.
Dobra.
To ci pomogę tylko.
Ale jest jeden. Tylko jeden.
Co?
Masz Ender Chesta coś tam.
O, pada mu wszystko.
Tu jest dużo enterchestów.